Dzisiaj odbywały się dwa turnieje. Ten ranny, który się zakończył, to cztery powiaty. O godzinie 14 w tym momencie rozpoczęły się rozgrywki grupy B, czyli kolejnych czterech powiatów. Widzimy tutaj zespoły z powiatu kieleckiego czwartego, skarżyskiego, opatowskiego i pińczowskiego. W przyszłym tygodniu analogicznie w sobotę zostaną rozegrane dwa kolejne turnieje, co zamknie nam rywalizację dla wszystkich 16 zespołów. 10 stycznia odbędzie się finał dla najlepszych zespołów z tych grup eliminacyjnych z dnia dzisiejszego i z przyszłej soboty, no, gdzie spotkają się najlepsze zespoły, najlepsze powiaty i wtedy też ta rywalizacja tam będzie już na pewnie wyższym poziomie. Widzieliśmy taką potrzebę, że w momencie tworzenia nowej kadry województwa, w tym wypadku z rocznika 2014, chcieliśmy wdrożyć jakiś pomysł i zmienić dotychczasowe działania, czyli takie standardowe konsultacje, powołanie bardzo wcześnie trenerów, ogłoszenie trenerów kadr wojewódzkich i z tym była spowodowana ta zmiana. Myślę, że turnieje powiatowe dadzą nam większe spektrum, szersze spojrzenie na zawodników z całego województwa, no bo w województwie świętokrzyskim mamy 14 powiatów, natomiast w turnieju bierze udział 16. Duży powiat kielecki i powiat miasto Kielce został podzielony na cztery zespoły. Wiadomo, że tutaj tych zawodników, tych chłopców jest zdecydowanie więcej, dlatego w rozgrywkach bierze udział 16 zespołów. W każdym z tych zespołów występuje 18 zawodników, no więc przegląd tych zawodników jest bardzo szeroki i tak naprawdę ma na celu tą preselekcję do reprezentacji województwa z rocznika 2014.
Jeśli chodzi o nasz powiat, to jest to ciężka sprawa, że tak powiem. Jesteśmy jednym z najmniej licznych pod względem mieszkańców powiatów, co przekłada się automatycznie na zawodników w roczniku, akurat w tym przypadku z 2014 rocznika, dlatego musieliśmy się wspomagać rocznikiem 2015 i co widać też podczas gry, gdzie warunkami fizycznymi rywale nas przewyższają, ale jest tutaj kilku ciekawych zawodników. Świetny pomysł, taki turniej kadr powiatowych. Można zobaczyć, jak to wygląda też w innych powiatach, jak wygląda to na tle innych rejonów województwa świętokrzyskiego. Świetna inicjatywa dla dzieci, coś nowego, nowe doświadczenie i oby więcej takich inicjatyw ze strony Świętokrzyskiego Związku Piłki Nożnej.
Pierwsze ich wrażenie i odebranie tego było takie, mogli też poczuć wielką dumę z tego, że byli wyróżnieni przez swoich trenerów klubowych.
Na pewno było widać radość na ich uśmiechy były w szatni. Fajny dla nich czas, mam nadzieję, że będą go długo wspominać.
Myślę, że wypadliśmy całkiem nieźle. Mieliśmy 5 zgrupowań. Tylko że szkoda, że warunki w naszym mieście są tak biedne, że posiadamy jedno boisko, które jest dostępne teraz już wcale niedostępne. Wypadło to moim zdaniem nieźle. Pierwszy mecz wygrywamy 5-0. Wszyscy zawodnicy zagrali na praktycznie równym poziomie. Zagraliśmy ofensywnym ustawieniem. Jestem zadowolony z całej ekipy.